Kochani, w związku z tym, że niedługo mamy Sylwestra, nowy rok, dlatego dzisiaj chciałabym, abyśmy sprawdzili, co nas czeka w nowym, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jaki ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie dla nas. I teraz tak, kochani, ja tu widzę, że w dwa tysiące dwudziestym roku do waszego życia wkroczy jakaś miłość. Na pewno pojawi się ktoś, kto wyzna wam swoje uczucia, swoją miłość, ale też ofiaruje Wam swoją miłość. Całkiem możliwe, że wy tu się sami, sami, sami odważycie i wyznacie y, uczucia, miłość komuś, kogo kochacie, kogo darzycie miłością, kogo darzycie uczuciem. No, tutaj mamy jakiś romans, y, jakąś y, relację y, miłosno, romantyczną, która będzie tak naprawdę uzupełnieniem waszego życia, bo tutaj ta miłość to jest brakujący element tutaj układanki wa, waszego życia, który tak naprawdę będzie uzupełnieniem tutaj waszego życia. Ta miłość, której zabrakło w waszym życiu, tutaj wytrąciła wasze życie z, z, z równowagi, po, pozbawiła go sta, stabilizacji. Tutaj sprawiło, sprawiła, że stało się one niestabilne. Tutaj być może y, nawet chwiejne. Ta miłość, która pojawi się w waszym życiu, która wypełni y, y, wasze życie, Tutaj przywróci tę tę równowagę, tę te, te stabilizację, ale sprawi też, że wy zaczniecie patrzeć na siebie, na innych, na, na swoje życie inaczej. W ogóle zmienicie perspektywę, perspektywę patrzenia i też postrzegania siebie, swojego otoczenia i ogólnie swojego życia. No właśnie, czyli ta miłość, która wkroczy do waszego życia, zmieni waszą perspektywę postrzegania, czy też dostrzegania. Wy tutaj razem, razem współpracując ze sobą będziecie przypro-, y, y, przywracać jakąś równowagę tutaj w waszym życiu, jakąś stabilizację w waszym życiu, którą utraciliście. No właśnie, mam wrażenie, że wasze życie zostało wywrócone do góry nogami, być może postawione na, na, na głowie i wy je będziecie z powrotem tutaj razem, wspólnie stawiać na nogi. I mam wrażenie, że ta miłość to jest jakiś dar, jakiś prezent od losu i być może jakaś zasłużona y, nagroda, na którą y, zasłużyliście. To jest miłość karmiczna, niewątpliwie. To jest jakiś związek karmiczny, który, która ma, przynajmniej miłość, która ma was czegoś nauczyć, dać wam jakąś lekcję, być może uświadomić wam coś, czego wcześniej nie, nie wiedzieliście, ale też jakby otworzyć wam oczy na coś, czego wcześniej nie widzieliście, czego wcześniej nie dostrzegaliście. Ta miłość pokona wasze lęki i, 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 i obawy. Tak naprawdę możliwe, że wy ujawnicie sobie swój, wzajemnie swoje sekrety, które przed sobą u, u, u-, ukrywacie. Całkiem możliwe, że y, ujawnicie swoje uczucia, które przed sobą y, ukrywacie. Ten mężczyzna niewątpliwie jest mężczyzną, który może przy, y, przy, y, przywrócić sta-, y, stabilizację tutaj y, w waszym, y, w waszym życiu. Właśnie wy tu wzajemnie tutaj po, po, podzielicie się tą miłością, ofiarujecie sobie nawzajem tę, tę miłość. No właśnie, i teraz tak, wy dostaniecie od niego tyle samo tutaj tej, tej miłości, ile on ofiaruje, czy też wa, wa, wy dacie mu tyle samo miłości, ile on ofiaruje wam. Tak samo on dostanie od was tyle samo miłości, ile wam da, ile wam da, ile wam y, ofiaruje. No właśnie. Y, tutaj też może być tak, że wy, y, on wam tutaj ofiaruje swoją miłość, swoje uczucia, ale będzie, no właśnie, będzie oczekiwał wzajemności, że wy w zamian tutaj, tutaj ofiarujecie mu tyle samo miłości, ile on da wam. Tak naprawdę ta miłość będzie nowym początkiem, nowym otwarciem czegoś, czegoś nowego. Całkiem możliwe, że dojdzie do jakiejś rozmowy, do, do jakiegoś spotkania, podczas którego być może y, y, ja mam wrażenie, że wy zawrzecie jakiś układ, jakąś u, umowę. Całkiem możliwe, że y, tutaj y, może to być umowa małżeńska. No właśnie, jakiś kontrakt, jakąś umowę małżeńską.
Ja mam wrażenie, że Wy zostawiacie y, za sobą y, tutaj y, przeszłość, odchodzicie y, od, y, od jakiejś przeszłości y, i y, rozpoczynacie coś nowego, albo będziecie razem, wspólnie tutaj rozpoczynać coś nowego. Właśnie, bo wy oboje macie z, z, za sobą jak, jakąś przeszłość i wy oboje tutaj e, e, zapomnicie o tym, co było, e, co się wydarzyło, być może w, w, prze, w przeszłości. Teraz będzie, w przeszłości, teraz będziecie podążać w kierunku waszej, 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 waszej przeszłości. Pokonacie swoje niezdecydowanie, swoje wo, wo, wątpliwości i tutaj dokonacie wyboru, podejmiecie, podejmiecie decyzję, w którą trzeba będzie, która będzie wymagała od Was dużo pracy i, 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 i zaangażowania. No właśnie, bo to, co do Was przyjdzie, ta miłość, no właśnie, to ona nie narodzi, nie powstanie sama z siebie. Tutaj będzie trzeba nad tym, nad tym popracować. Ta miłość, która pojawi się w Waszym życiu, która Was, Was połączy, odmieni Wasze życie i tak naprawdę ostatecznie tutaj spełni wasze, ma-, wasze marzenia, do których realizacji dążyliście. Ja mam wrażenie, że ta osoba Wam czymś zaskoczy, czymś e, e, zaszokuje, tutaj zrobi coś e, nie, e, nie, e, niespodziewanego i to wywoła w Was jakiś dylemat, nad którym będziecie się zastanawiać i będziecie szukać rozwiązania tego, tego, tego dy-, dylematu. No właśnie. Możliwe, że on postawi Was przed jakimś wyborem, przez, przez, przed jakąś decyzją, tylko że Wy tego, tego nie wiecie. No właśnie, Wy tego nie wiecie, Wy się może być nawet nie spodziewacie tego, co, co nadchodzi, co ma nadejść, to będzie spełnienie, spełnienie Waszych marzeń. Możliwe, że ta osoba powraca do Was z przeszłości, ale możliwe, że ona tutaj przywróci coś, co być może było, czy łączyło Was, Was w, prze, w, w przeszłości. Być może coś, na co, na co oboje tutaj czekaliście od dłuższego czasu. Ja mam wrażenie, że Wy jesteście albo będziecie, yy, yy, będziecie cesarzowo, będziecie wiedli, pełne dostatku i obfitości yy, tutaj yy, życie. Yy, ja mam wrażenie, że no właśnie, Wy tutaj mieliście nadzieję albo macie nadzieję, że ten mężczyzna, którego, którego kochacie, tutaj ujawni Wam swoje uczucia, swoją miłość, wyzna, co do Was tak naprawdę czuje. Bo Wy gdzieś tam y, macie w głębi duszy jakąś nadzieję, że on coś do Was czuje, być może y, nawet Was, y, y, was, y, was kocha, ale Wy tak naprawdę nie wiecie, co on czuje. I Wy też nie wiecie, że on tutaj e, e, zamierza też wyznać Wam swoje uczucia i on to zrobi. I to też między innymi e, może Was e, w pewien sposób e, e, zaszokować, e, zaskoczyć. No właśnie. Możliwe, że Was w przeszłości połączyła albo łączyła miłość bezwarunkowa i on chce tę miłość przywrócić i on będzie to, to połączenie właśnie mm, niejako też duchowe przy, przywracał. Możliwe, że on zrobi coś, co nie tylko będzie waszym, za, waszym zaskoczeniem, ale też zakończy wasze oczekiwanie, bo tutaj nadejdzie coś, na co y, czekaliście, być może czego, czego oczekiwaliście. No właśnie, czyli tutaj spełnią się wasze oczekiwania. Y, możliwe, że wy byliście razem w związku, w relacji i się rozdzieliliście, yy, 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 rozstaliście, ale okazało się, że to rozstanie, ta, ta rozłąka tutaj yy, sprawiła wam ból yy, i, yy, yy, i cierpienie. I teraz do siebie wracacie. No właśnie. I teraz do siebie wracacie, czyli y, łączycie się ponownie. Ja mam wrażenie, że ten rok dwu, dwa tysiące dwudziesty piąty może być rokiem, który będzie początkiem waszej miłości, waszego związku, waszej relacji, waszego nowego wspólnego, wspólnego życia. Całkiem możliwe, że na początku, może nie na samym początku, ale na początku tego roku dwa tysiące dwudziestego piątego usłyszycie od niego jakieś wyznanie miłości. Być może albo powie wam, że was kocha i chce z wami żyć, bo nie wyobraża sobie swojego życia bez was i w ogóle bez waszej, waszej miłości. No właśnie, bo tak samo jak jego miłość jest, jest, jest brakującym elementem w waszym życiu, którego Wam brakuje, tak samo wasza miłość, ale też wasza obecność jest brakującym tutaj, tutaj elementem w jego życiu, której, y, które jemu akurat brakuje. I tutaj on będzie wyznawał Wam, y, dlatego właśnie on będzie wyznawał Wam swoją miłość, swoje uczucia, bo on tak naprawdę już nie chce żyć bez Was. No właśnie, on tak naprawdę już nie chce żyć bez Was i bez Waszej, bez, bez Waszej e, miłości. Kochani, e, na dzisiaj to koniec. Życzę Wam z okazji e, e, tutaj Sylwestra i Nowego Roku, żeby to czytanie się Wam spełniło.